Zdaniem urzędników otwarty przed rokiem hotel DoubleTree by Hilton okazał się odpowiedzią na zapotrzebowanie rynku, którego wcześniej w Łodzi właściwie nie było.
Jest zapotrzebowanie na bardzo wysoką jakość i na przestrzenie oferujące wiele możliwości i umożliwiające organizowanie imprez do 1000 osób.
Nie jest to tylko hotel, ale również zrewitalizowane hale dawnej wytwórni filmowej, to również kino i razem tworzą kompleks ponad 4000 metrów kwadratowych, co daje unikalne możliwości dla organizatorów eventów i różnych imprez.
My jako miasto korzystamy z potencjału sprzedażowego całej sieci DoubleTree by Hilton dzięki temu i na pewno powstanie hotelu Hilton przyczyniło się do powiększenia rynku spotkań w Łodzi.
A tak o hotelu mówią władze Łodzi i regionu.
To fascynujący pomysł, fascynujący projekt.
To biznesowo się broni. I chwała tym, którzy tego typu decyzje podejmują i w naszym mieście takie decyzje i takie inwestycje podejmują.
Hotel DoubleTree by Hilton oferuje możliwość zorganizowania eventów, kongresów, targów, konferencji, bankietów i szkoleń, nawet dla 1500 osób.
Chór Collegium Cantorum z Częstochowy.